Państwa w komentarzu walutowym Bossafx. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mamy dzień 16 marca, godzina 17:10, czwartek. No i generalnie tak jak zazwyczaj jesteśmy już po sesji w Europie, także ta pierwsza reakcja na europejskich graczy, na wczorajszy Fed, czy też na wyniki wyborów w Holandii jest wyceniona już w tej chwili na rynkach. No więc jakby dłużej nie przedłużając, zapraszam Państwa do takiej klasycznej analizy tutaj czterech wybranych przeze mnie par bądź różnego rodzaju instrumentów notowanych na naszej platformie Bossafx. Jak Państwo już taki ogólnie widzą pogląd sytuacji, no troszkę nam się układy zmieniły. Przede wszystkim euro-dolar, widać impuls wzrostowy, akurat ten impuls był przez nas tutaj zakładany, ponieważ tutaj mówiłem Państwu o potencjalnym zejściu gdzieś w kierunku tego wsparcia, a również w dużej ilości komentarzy pisałem o tym, że paradoksalnie może dojść do takiej sytuacji, że dolar się osłabi w momencie gdy pomimo jakby podwyżki stóp ze strony Fed, tak też się stało, mieliśmy tak zwaną głębią podwyżkę, lekkie obniżenie prognoz inflacji. Nie jest to powiedzmy specjalnie jakimś wielkim, wielkim zaskoczeniem, ponieważ tak co z Państwa poprzednim razem mówiłem, czyli non-farm payroll, zmiana zatrudnienia pozarolniczym, te dane wszystkie jakby twarde dane, czy stopy bezrobocia ok, ale wage growth, czyli jakby układ miesiąc do miesiąca płacy godzinowej, czyli to, co generalnie miałoby się przełożyć na wyższą inflację, no troszkę była słabsza w swoim czasie, także stąd może wynikać ten mniej jastrzębi, nazwijmy to, ponieważ to oczywiście do stanowiska głębiego ma jeszcze dość daleko, mniej jastrzębie założenia Fed, w dalszym ciągu jednak te trzy podwyżki w 2017 roku, czyli pozostałe dwie zostały utrzymane, no i na to będziemy grali. No tutaj widać, że słabość dolara, wydaje mi się, że może lokalnie być tutaj trochę skorygowana gdzieś w kierunku tutaj poprzedniego wsparcia w zakresie 1,06775. Jeszcze jedno story to są wybory w Holandii. Kolejne story, które wspierało układ risk on na rynkach w tej chwili, czyli stanowiło wsparcie dla byków, wsparcie dla strony popytowej. Były to informacje o tym, że wbrew jakby obawom inwestorów Partia Wolności, czyli ta eurosceptyczna, antyimigracyjna, no zdobyła 19 mandatów, tak jak pozostałe trzy partie, no i wygrała generalnie partia 31 miejsc w 150 miejsc, nazwijmy w miejscowym parlamencie, partia aktualnego premiera, także generalnie status quo jest utrzymany. Oczywiście jak to wygląda temat w Holandii, to na ogół wiemy, że prawdopodobnie czeka nas kilka miesięcy budowania rządu, ale generalnie ten negatywny impact jest złagodzony, no i w konsekwencji rynek troszkę bardziej optymistycznie patrzy na perspektywę wyborów we Francji czy też w Niemczech.
Druga para to dolar amerykański do rosyjskiego rubla. No i generalnie emerging markets to było to, co było najfajniejsze pod ten Fed, bo jak wiemy, euro-dolar tutaj duże flowy i te zmiany nie są tak interesujące technicznie. Widać, że tutaj mocno mocnieje, znacząco mocnieje rubla. Technicznie zanegowanie tak naprawdę tematu wyjściowego, czyli był temat na zbudowanie jakiejś platformy, na wybicie wyżej. Otworzyliśmy się poniżej tego wsparcia. Z Państwa, którzy obserwowali nasze komentarze na stronie Bossafx, to wiedzą, że ja tutaj sygnalizowałem tą lukę, to wsparcie zostało zanegowane. W tej chwili widać jakąś tutaj próbę zejścia niżej. Ten handel na rublu oczywiście jest normalnymi godzinami trochę handlu. Ewentualne zejście w kierunku dolnego wsparcia to 56,58 do 56,99. Z tym, że tak jak mówię, raczej na eurodolarze ten ruch będzie skorygowany, także podobnie wyglądało to na rynku rubla. Raczej kierowałbym się w stronę ropy i tamtejszego tematu podaż kontra dolar, analizując w tej chwili wycenę rosyjskiego rubla. Raczej spodziewałem się, że będziemy gdzieś tutaj gdzieś w tym zakresie w tej chwili konsolidować. W przypadku złotego mocniejszy złoty zarówno wobec euro, jak i dolara. Tam w przypadku dolara akurat testowaliśmy okolice 4 zł za dolara. Tutaj w przypadku euro to jest oczywiście troszkę inny temat. Generalnie układ, powiedzmy, rosnącego euro w stosunku do dolara na eurodolarze zwyczajowo, jeżeli nie ma jakby większego zainteresowania emerging market czy też złotym, przekłada się na rosnącego euro PLN, a w tym przypadku widać, że euro PLN również spada, czyli można mówić, że globalna poprawa nastrojów wsparła tutaj polską walutę. Technicznie widać, że kierujemy się w stronę poprzedniego wsparcia, czyli 4,2750 i w szerszym układzie możemy powiedzieć o tym, że nie doszło tak naprawdę do wybicia, ponieważ to było fake breakout, jak widać, nie doszło do wybicia tej szerokiej konsolidacji. Tutaj 4,27, 4,33, 50, 4,27, 50 od dołu, 4,33, 50 góry. No i gdzieś tutaj się konsolidujemy. Lokalne dane, dzisiejsze stopa bezrobocia, przepraszam, nie stopa bezrobocia, tylko wynagrodzenia i zatrudnienie potwierdzają dobrą kondycję krajowego rynku pracy. Nadwyżka w bilansu handlowym, szczególnie na saldzie, no dość znacząca, tutaj spodziewano się 300, około, pan tam troszeczkę chyba 320 milionów nadwyżki euro, tymczasem publikacja 2,4 miliarda, no generalnie troszkę można powiedzieć mocno przesłana prognoza, aczkolwiek w wyniku tutaj jakby tłumaczenia się tych ankietowanych wychodzi z tego, że ekonomiści po prostu nie mieli tych danych dostępnych ze wcześniej, także te prognozy były oczywiście nie uwzględniały przepływów z Unii Europejskiej. Także można powiedzieć, że krajowe dane w dalszym ciągu wspierają polską walutę, no i lokalnie przede wszystkim ten układ risk on powoli pozwala nam powoli się kierować euro PLN-owi w kierunku dolnego ograniczenia tej konsolidacji. W przypadku USD jena, tu Państwu tym mówiłem, że był taki układ, tak naprawdę już było 7-tygodniowe maksimum, żeby próba wyjścia wyżej, no i zanegowanie, trochę powrót do lokalnej konsolidacji, no i w konsekwencji widzimy mocny spadek. Raczej zakładałem, że nawet się tutaj zatrzyma, aczkolwiek ten jak widać ruch pogłębiony jest niżej w kierunku dolnego okolic wsparcia, czyli w okolic 112,60, 112,60 do 113 prawdopodobnie gdzieś do pewnego zakresu. No i generalnie szok dla dolara na większości zestawień, ciężko znaleźć jakieś zestawienie, gdzie dolar byłby trochę mocniejszy.
Także generalnie prawdopodobnie najbliższe godziny przyniosą nam trochę skorygowanie tego ruchu, chociaż prawdopodobnie jutrzejsza sesja również będzie przebiegać pod znakiem dobrych nastrojów na szerokim rynku. No i raczej kierujemy swoją uwagę w kierunku kolejnych wyborów w Europie. Dziękuję za uwagę.